Witam Was, moi drodzy. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, jakie ja używam pokarmy do karmienia ryb akwariowych. Tak jak widzicie, tu jest pokarm Tropical Supervit, ale to jest tylko opakowanie. Ja sobie tutaj kupuję, są takie trzy podstawowe pokarmy Tropicalu. One jeszcze były produkowane w dawnych czasach, że to powiem, w dawnych czasach PRL-u. Jest to pokarm Tropicalu zielony, czyli roślinny, jajeczny, taki żółty i Tropical ciemny, wysokobiałkowy. Ja sobie to wrzucam tutaj do tego pojemniczka i miksuję sobie. Czasami dodaję też płatków takich podstawowych tetry i to sobie mieszam. I to jest jako taki pokarm podstawowy płatkowany. Potem takim drugim pokarmem, no on nie jest tani, ale warto kupić go, to jest Dalio Plus. Tutaj Tropical pisze, że to jest zawartość około 30% czosnku. I ten pokarm możecie, no to nie jest jakby pokarm podstawowy, to możecie raz tam dziennie wrzucić taką szczyptę. Z tego względu, że jak wiecie, czosnek ma właściwości lecznicze i ja po prostu tam taką szczyptę raz dziennie wrzucam rybom, żeby taka prewencja, takie odpornienie ryb na jakieś choroby. Jest taki dodatkowy pokarm raz dziennie, żeby uodpornić ryby. Potem drugim takim pokarmem, którym ja używam, jest Fancy Guppy firmy Hikari. To jest dedykowany pokarm dla ryb żyworodnych. Według mnie bardzo dobry pokarm. I tutaj jeszcze mogę Wam pokazać. Tu wsypałem. Też używam takiego pokarmu Hikari Plankton. Tak to widzicie, o. Hikari Plankton. Potem używam też do dziennego skarmienia, tak jak opisywałem Wam w poprzednim filmie, artemię dekapsułkowaną. I czasami też, ale nie stale, używam pokarmu Natur Food Supreme Artemia.
Potem tak. Dla glonojadów, które mam w akwarium, to używam Green Algae Wafers, czyli takie tableteczki. Podstawowy pokarm dla glonojadów Tropicalu. Uważam, że to jest dobry pokarm. Taki dla glonojadów podstawowy. Potem jeszcze używam taki pokarm Tropicalu Pro Defense. Jak tutaj widzicie, pisze producent, że to jest probiotyk, posiada beta-glukan, multivitaminę, karotenoidy. I też tego pokarmu nie używam często, tylko raz dziennie, żeby dać takie wzmocnienie rybom. O, widzicie? Jest takie granulki tonące. Jeszcze jednym pokarmem, którym warto się zainteresować, jest pokarm firmy Tropical America Soft Line. To jest taki miękki pokarm. Zaraz Wam pokażę. W takich granulkach miękkich, który łatwo tonie. Ja Wam zresztą pokażę, jak to wygląda. O, zobaczycie. O, taki. On jest mięciutki i łatwo tonie. I ryby go chętnie zjadają. Tropical bodajże ma chyba 3 linie. Ta linia jest dedykowana do ryb z Ameryki Południowej. Jest jeszcze dedykowana dla ryb afrykańskich i jeszcze jakaś tam linia jest. Tak dokładnie nie wiem. Ale ja używam tej linii Tropical Soft Line America, czyli do ryb południowoamerykańskich.